Każdego dnia na rynku kryptowalut wychodzi cała masa projektów. Oczywiście większość z nich jest bez większej wartości i większość z nich nie przetrwa nawet jednego cyklu, dlatego że nie ma tam dobrego produktu, użyteczności. Tak naprawdę dzisiaj największe wyniki, najlepsze wyniki robimy na projektach, które rozpalają emocje, które są nowe, które grzeją inwestorów i wpisują się w odpowiednie trendy. Jedną z opcji pozyskiwania takich projektów są launchpady, launchpoole, różnego rodzaju akcje na giełdach scentralizowanych, na specjalnych platformach, launchpadach, platformach do IDO, czy nawet DEX-ach, które również organizują tego typu akcje. Dzisiaj pokażę Wam miejsca, w których ja działam. Opowiem również, jakie mamy tutaj niebezpieczeństwo i co może się wydarzyć, dlatego że jest to już mój kolejny cykl i pamiętam doskonale, co stało się właśnie z projektami launchpadowymi. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Piątek, piąteczek, piątunio, a my lecimy z kolejnym materiałem, tym razem kryptowaluty bez tajemnic, a więc trochę sobie porozkminiamy, trochę sobie pospekulujemy. Oczywiście my jesteśmy już w drodze do UK na event, spotkać się z naszą społecznością, dać dobrą prelekcję. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu jesteś na bieżąco. Warto również podzielić się łapą w górę, komentarzem. No i oczywiście standardowo przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Oczywiście dzisiaj tak naprawdę dobre projekty wchodzą przez launchpady, przez launchpoole, nawet gdzieś tam projekty, które chcą rzucić airdropa, wybierają giełdy scentralizowane, żeby zrobić dystrybucję swoich tokenów i odsiać właśnie farmerów. Tak ostatnio było na holografie, tak wcześniej było na Sui i zobaczymy, jak będzie dalej. Oczywiście ja jestem taką osobą, która o tokenach giełdowych i o tokenach platform launchpadowych mówi od wielu, wielu lat. Tak naprawdę działam tutaj kawał czasu. Te oczywiście moje portfolio jest bardzo płynne i one się zmienia i tak naprawdę po każdym cyklu jest praktycznie budowane od nowa, więc warto o tym pamiętać. Pokażę Wam moje wyniki, ale najpierw chciałbym przypomnieć, jaka jest historia i jakie mamy tutaj niebezpieczeństwa. Przede wszystkim bierzcie pod uwagę, że jeżeli macie tokeny platform launchpadowych i tak naprawdę nie ma tam żadnej większej użyteczności, oprócz tego, że odpowiednia ilość tokenów daje Wam tiery, to w przypadku, kiedy będziemy mieli bessę i będzie wychodzić mało projektów, albo praktycznie w ogóle projekty bezwartościowe, Ceny tych tokenów są równane z ziemią, dużo, dużo mocniej niż nawet innych projektów i często jest tak, że nowy cykl to są nowe launchpady i tak mamy absolutnie również w tym cyklu i stare launchpady, stare platformy do launchpadów, które nie dowiozły nowych produktów, nie rozwinęły się jakoś mocniej, odchodzą w odstawkę. Więc warto o tym pamiętać, więc jeżeli ja gram na tokenach launchpadowych, jeżeli mam jakieś tokeny, dzięki którym mogę łapać alokacje w projektach, zawsze gram na kilku koszykach. Tak rozgrywałem m.in. Sidusa, pamiętacie, jest to jedna z moich najlepszych pozycji, która wykręciła naprawdę dobry wynik, bardzo duża pozycja, ale jednak tylko milion tokenów wrzucony na tiery, na launchpady, reszta sprzedawana systematycznie właśnie w okresie, kiedy ten projekt bardzo mocno żarł i to jest też taka informacja, że tak naprawdę to jest też, ja starałem się Was tego uczyć w poprzednim cyklu, w momencie, kiedy Sidus ogłosił launchpada, kiedy było wiadomo, że pod tiery trzeba będzie stakeować tokeny, to już było wiadomo, że ten token pompuje, że są te emocje, że ludzie skupują te tokeny, żeby wejść na launchpada. Wtedy oczywiście ten drugi koszyk ja na bieżąco sprzedawałem i wtedy Sidus robił bardzo dobry wynik, więc u mnie każda grupa tych tokenów jest podzielona. Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że jeżeli przychodzi bessa, te tokeny mocno spadają, ale też tak naprawdę jak mamy już, zbliżamy się gdzieś tam do końcówki hossy, to po prostu projekty, które wychodzą na tego typu platformach, nie dają tak dobrych zwrotów. I często też bywa tak, że jeżeli gramy na jeden koszyk i stejkujemy wszystko, to możemy być zawiedzeni, dlatego że sam token może bardzo mocno poszybować. Zazwyczaj ma to miejsce, kiedy taka platforma wypuści kilka dobrych projektów i wtedy ludzie zaczynają się jarać, zaczynają dokładać tokeny, zaczynają zwiększać swój stake i token bardzo mocno pompuje i dla mnie to jest czas, kiedy poziomami również wykeszowuję tą pozycję i potem możemy być mega zawiedzeni, jeżeli nie mamy tego drugiego koszyka i gdzieś tam te projekty, które wychodzą na tej platformie, nie dadzą nam zysków, które moglibyśmy osiągnąć, mając właśnie ten token uwolniony, a nie zastejkowany. Więc to jest bardzo ważna rzecz i należy o tym pamiętać, więc ja na pewno nie zamierzam z większością moich tokenów launchpadowych zostawiać, dlatego że historia i życie nauczyło mnie, że jeżeli nie ma tam innego produktu, no to po prostu jest potem bardzo ciężko wrócić. Więc to jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa to jest oczywiście rozwodnienie kapitału, kiedy Ty dzisiaj nie dysponujesz dużym kapitałem, który pozwoli złapać Ci jakieś fajne tiery, masz gdzieś tam jakiś kapitał i jeszcze go rozdrabniasz, jeszcze go rozdrabniasz, chcesz być na 6, 7, 5 platformach i wszędzie złapać ten najniższy tier. To zawsze kończy się tak samo, będziesz zawiedziony alokacjami. Pamiętaj, że jeżeli dana platforma się rozwija i tak naprawdę token jest w przystępnej cenie, to coraz większa liczba osób wchodzi na ten tier i te alokacje są po prostu dużo mniejsze, więc tutaj też warto wybrać sobie bardzo skrupulatnie te Właśnie platformy, tak jak wiecie, wybieraliśmy je też po części w Bessie i trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będzie bardzo duża ilość osób, to te alokacje, szczególnie na tych małych tierach, po prostu będą coraz mniejsze i trzeba o tym wiedzieć. Jeżeli chodzi o gdzieś tam jeszcze takie większe podsumowanie tych platform launchpadowych, to trzeba też pamiętać o tym, że jeżeli na przykład mamy Bessę i taka platforma nawet przetrwa, token jest mega tani, no to też ludzie, którzy wierzą, że ta platforma może przetrwać w danym ekosystemie, skupują duże paczki tych tokenów i tak naprawdę tylko gdzieś tam wysoki tier może spowodować, że otrzymasz alokację. Moje rozwiązanie jest bardzo proste i myślę, że doskonale je znacie, ale mimo wszystko je przypomnę. Gram na kilka koszyków, nigdy nie stejkuję 100% tokenów, tak jak zaraz pokażę Wam Sidusa, Jupitera, Singularity czy SDAO. Wszędzie grałem na kilka koszyków i w momencie, kiedy platformy odpalają, kiedy są fajne projekty, kiedy jest wokół nich szum, kiedy jakieś projekty, które wychodzą, robią duże Xy, ja sprzedaję swoje pozycje i zostawiam sobie część pozycji na stake. Takim przykładem również jest nasz GameSwift, tak? Tutaj, tak jak pamiętacie, też miałem bardzo dużą pozycję, natomiast podjąłem decyzję o tym, że zastejkuję tylko i wyłącznie 1/3 swoich tokenów, dlatego że GameSwift zrobił niesamowity wynik i te zyski były dla mnie, przyszły zbyt szybko. Uważam, że ten wzrost GameSwifta był tak szybki i tak dynamiczny, że nie mogło tutaj być w moim przypadku innej decyzji niż sprzedaż 2/3 tokenów po bardzo dobrym wyniku. Praktycznie na ATH udało mi się to zrobić i teraz na spokojnie mogę sobie gdzieś tam korzystać z tego, co GameSwift oferuje, a więc mamy tutaj kilka już projektów, które są w skarbcu i gdzie otrzymamy airdropy. Czy tak dobre jak Star Heroes? Zobaczymy. To był drop zupełnie wyjątkowy, to był drop niesamowity, sam projekt był mega wyhypowany. Liczę na to, że być może Mephisto z ekosystemu GameSwifta będzie właśnie takim projektem. Natomiast tak jak mówię, w tamtej hossie popełniłem błąd, że mroziłem na tego typu platformach 100% swoich pozycji i kończyło się to tak, że kurs leciał niesamowicie, bo wychodziły dobre pozycje, alokacje były średnie, bo nie miałem najwyższego tieru, coraz więcej osób dołączało, coraz większy żal, więc teraz gram zupełnie inaczej i na żadnej platformie nie mam zamrożonych 100% moich tokenów. Warto o tym pamiętać, warto pamiętać o tym, że kiedy emocje są rozgrzane, kiedy przychodzi 15 minut życia projektu, tak to nazywam wtedy, kiedy mamy listing czy duże wydarzenie, to warto mieć ten oddzielny koszyk, żeby odhaczyć sobie po prostu daną pozycję. Tyle tytułem wstępu. Zachęcam jeszcze, na moim kanale jest film o launchpadach, kiedy mówiłem, jakie błędy się popełnia, inwestując w launchpady. On jest z tamtego cyklu, ale jest ciągle aktualny, a teraz przeskakujemy już do pulpitu.
Oczywiście musicie brać pod uwagę, że tych miejsc jest bardzo, bardzo dużo i ja też nie działam wszędzie, więc tak naprawdę każdy ma swoje ulubione. Ja Wam zaprezentuję te miejsca, w których ja na bieżąco jestem aktywny. Zaczniemy od giełd scentralizowanych, potem pokażemy kilka launchpadów i miejsc, gdzie ja mam zastejkowane tokeny po to, żeby brać udział w różnego rodzaju akcji. Oczywiście, jeżeli chodzi o temat numer 1, dawno o tym nie mówiliśmy, jest to giełda mexc Global. Myślę, że wielu z Was działa. Giełda, na której przede wszystkim kupuję swoje gemy i to jest giełda, na której tak naprawdę zbudowałem swoje portfolio w styczniu 2023 i sporo dobrych pozycji zostało tutaj kupione. I oczywiście pozycja, którą należy tutaj posiadać, jest to token MX, token giełdy mexc Global. Wielokrotnie to omawiałem, nie będę już tutaj mówił, dlaczego ta cena też rośnie, jak to mniej więcej wygląda, można cofnąć się do poprzednich materiałów. Natomiast tutaj plan był bardzo prosty. Po pierwsze, zarobić na cenie tokena, samego tokena MX, to się udało, gdyż zakupy były poniżej 2 dolarów, więc wynik jest dobry. Nie jest oczywiście kosmiczny, ale to też dlatego, że gdzieś tam ten token aż tak mocno nie rośnie, raczej rośnie wykładniczo i systematycznie. Natomiast oni też pilnują, żeby w obiegu było około cały czas 100 tysięcy tokenów. Jeżeli chodzi o giełdę mexc Global, to mamy dwie akcje, jest to Launchpad i jest to Kickstarter. No i mój wynik z Kickstartera po prawie półtora roku działania to jest na czysto 3254 dolary. Udział wziąłem w 1904 Kickstarterach. Tak jak wiecie, ta akcja polega na tym, że codziennie klikamy sobie tutaj spod Kickstarter i zatwierdzamy. Następnie otrzymujemy tutaj właśnie tokeny tych projektów, które są w Kickstarterze. To, co trzeba zrobić, trzeba mieć tokeny MX. Jeżeli chodzi o levele, sprawdzicie sobie je tutaj. Ja mam na ten moment 2200 tokenów MX. Można mieć ich więcej. Ja na przykład tutaj, gdybym chciał wskoczyć na kolejny poziom, czyli mieć większe alokacje, musiałbym mieć 3000 tych tokenów, więc tutaj około 800 tokenów musiałbym po prostu sobie dokupić. Bardzo fajne to jest to, że to tak naprawdę jest wartość dodana, bo po to gdzieś tam kupuje się właśnie tokeny MX, żeby gdzieś tam zarobić na samej cenie, a dodatkowo właśnie to jest taki dodatkowy zysk. Więc ja tutaj jestem jak najbardziej zadowolony. Codziennie rano sobie wchodzę, klikam i zatwierdzam sobie te launchpady i Kickstartery. Więc jeżeli chodzi o wynik, uważam, że jest on ok, natomiast on jest dużo lepszy niż to, co tu widzicie, dlatego że u mnie przez większość czasu większość była wymieniana na token MX, który jeszcze dodatkowo rósł. Przez chwilę próbowałem zostawiać tokeny, ale po 2 tygodniach uznałem, że nie ma to większego sensu. Dlaczego? No słuchajcie, to też pokazuje, ile projektów jest niepotrzebnych i jaki jest ten rynek. No 1900 projektów. No panie i panowie, komu to potrzebne? Więc tak naprawdę większość projektów, które tutaj wychodzi, wymieniam bezpośrednio na MX-a. MX-a kumuluję i będę go poziomami sobie na spokojnie sprzedawał. Natomiast tutaj ten zysk jest jak najbardziej ok i wystartować można od 1000 MX-ów. Jeżeli chodzi o Launchpad, Tych akcji jest, słuchajcie, tutaj zdecydowanie mniej, więc ten wynik tutaj też nie będzie jakiś super dobry. 137 dolarów przez półtora roku, no powiedziałbym, że średnio 69 projektów, 69 nasza ulubiona liczba. Bitcoin chyba też znowu jest na poziomie 69. Natomiast jeżeli chodzi o Launchpada, no to można brać udział naraz w tym i w tym i ja również robię tak, że działam tutaj systematycznie. Jeżeli chodzi o samą cenę Mixa, no to poszła ona naprawdę w dobrym kierunku. ATH mieliśmy tak naprawdę 9 kwietnia, więc około miesiąca temu na poziomie 5,84. No i tutaj również ja nie zamierzam zostawać z tą pozycją na bessę, to jest bardzo ważne. Oczywiście najważniejszą giełdą dla mnie jest giełda Bybit. Tutaj mamy całą masę tych akcji, mamy przede wszystkim launchpady, launchpoole, wszystko znajdziecie w zakładce Trade, potem Spot X, Buy Starter to jest to, co ostatnio Holograph wychodził, ale Launchpad, Launchpool, Buy Votes, Token Splash, no i oczywiście dla osób, które gdzieś tam nie łapią się na różnego dropy, Airdrop Hunt to jest taka zakładka, która jest w miarę świeża, w miarę nowa i tutaj za proste zadanie w social mediach możecie też otrzymać różne projekty. Ostatnio mieliśmy Foxy, a więc pamiętacie liska, którego odbieraliśmy i obecnie trwa Holograph, a więc tutaj również o te tokeny możecie powalczyć. To, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o launchpady, no to tutaj na launchpadzie, żeby uczestniczyć w takim launchpadzie, to musicie mieć, słuchajcie, albo USDT, albo token MNT, czyli są tutaj możliwości tak naprawdę nie tylko dla hodlerów tokena MNT, ale również dla osób, które chcą brać udział w loterii. Również to omawiałem. Natomiast jeżeli chodzi o wyniki, no to wszystko zależy od tego, ile tak naprawdę X-ów zrobi token. Jeżeli mieliśmy przykładowo w Launchpoolu pozycje, które bardzo dobrze rosły, to naprawdę czy launchpady, czy launchpoole wychodziły bardzo dobrze. Natomiast ostatnio te listingi były słabsze, Cross the Ages, Not i teraz obecnie trwa Mijam, to wychodzi 10, 20, 30 do 40 dolarów, jeżeli gramy na dwóch pulach, tak? Natomiast co ważne, te akcje są systematyczne i jak uzbiera się pula z całego miesiąca, to jest naprawdę nieźle, biorąc pod uwagę, że ja wykorzystuję te stablecoiny, które są już ze zrealizowanych zysków, więc one leżą i marnieją, jak ja to mówię, więc lepiej zagonić sobie je tutaj do pracy. Więc systematycznie działam i ja tutaj z wyników jestem mega, mega zadowolony i teraz dodatkowo jeszcze doszła pula na MNT, bo przedtem lokowałem tylko stablecoiny. Oczywiście są tu limity, dla USDT jest to 2000 dolarów, jeżeli chodzi o MNT, wcześniej można było wrzucać dużo, teraz z tego co pamiętam tutaj był limit 5000 sztuk. Natomiast sam Bybit mega, mega, mega. I tak naprawdę z wszystkich tych opcji na Spot Xie moim zdaniem warto korzystać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sam token, Na ten moment jest na poziomie 1 dolara. Oczywiście gdzieś tam, jeżeli patrzymy sobie na wykres, wygląda to całkiem nieźle. Natomiast pamiętajmy, że jest to token po rebrandingu. Wcześniej nazywał się BitDAO i z tego co pamiętam ATH było powyżej 3 dolarów, więc na ten moment wcale nie jest jakoś super, super kosmicznie i też tutaj zamierzam systematycznie z tej pozycji na spokojnie sobie wychodzić. Kolejna rzecz to jest oczywiście nasza polska giełda Kanga. No i jeżeli chodzi o giełdę Kanga, oczywiście ma ona swój token KNG 1,98. Ostatnio tak naprawdę, jak patrzymy sobie na te 3 miesiące, to dość stabilnie w okolicach tych 2 dolarów. Wcześniej mieliśmy też tutaj 5 marca 2,40, więc wszystko trochę pospadało. ATH było w roku 2021 na poziomie 10 dolarów. Natomiast jeżeli chodzi o Kangę, możecie ją stakeować, więc oczywiście to jest ta opcja, która daje nam tutaj możliwość udziału właśnie w Kanga Starterze. Tak naprawdę przed każdą ważniejszą akcją nagrywam Wam filmik instruktażowy. Tutaj mamy różnego rodzaju pakiety, mamy aukcje. Zazwyczaj jest tak, że są pakiety dla osób, które stake'ują Kangę, ale również jest pakiet dla osób, które Kangi nie stake'ują. Natomiast w tej rundzie, gdzie są te alokacje gwarantowane, należy pamiętać o tym, że są to aukcje, a więc potrzebujemy Kangi, żeby zalicytować. Też instrukcję przed tym, właśnie przed tą akcją Play to Wam nagram, a często jest też taka runda first come, first serve, gdzie po prostu bezpośrednio już bez Kangi możemy za stablecoiny wejść w daną pozycję. To, co jest ważne, Kanga jest systematyczna i mamy coraz więcej akcji, więc jak najbardziej ok. Kolejna platforma, zostawiamy już giełdy. Jeżeli chodzi o giełdy, działam jeszcze na Binance, oczywiście w Launchpoolu, w Launchpadzie, tam też są dobre projekty. Zazwyczaj robią bardzo dobre zwroty, dlatego że inkubowane są przez Binance'a i kucoin również, kto działa na Burning Dropach wie, że całkiem nieźle to wygląda. Oczywiście jeżeli chodzi o gaming, Sidus Pub to jest ta platforma, na której ja działam. Na ten moment mieliśmy dwa projekty. Jeżeli chodzi o ten projekt Fury, to tu mamy 130% na plusie, braliśmy po 0,2, ale projekt Verida, bardzo słabiutki listing, plus 36%. Natomiast też pamiętajcie o tym, że tutaj te tokeny, które kupujemy, są zwestingowane. Przy moim poziomie milion tokenów, na te pierwsze IDO dostałem alokację właśnie tutaj 354 dolary, a na te drugie 468, ale są tutaj też rundy dla wszystkich, first come, first serve, więc można zawsze powalczyć w dwóch rundach. Oczywiście, jeżeli chodzi o tiery, możecie sobie je poprzeliczać, tak naprawdę zaczynają się od 10 tysięcy do 2 milionów Sidusów, ale tutaj również absolutnie to, co mówiłem Wam na początku, ja trzymam się tutaj swoich zasad i tak naprawdę w momencie, kiedy ten coin zrobił mi razy 10, razy 13, sprzedałem sporą część portfela, a zostawiłem sobie Tylko tyle, ile było mi potrzeba właśnie na to, żeby brać udział w IDO. Dzięki temu nie mam takiego przysłowiowego bólu 4 liter, no bo już na tej pozycji zarobiłem, wyjąłem wkład i na spokojnie to, co pracuję w Launchpadzie, może da zarobić pod warunkiem, że będą tutaj listowane dobre projekty. Kolejna rzecz to jest Solana, Jupiter. Tutaj absolutnie ta sama zasada, 9000 Jupiterów leży sobie, słuchajcie, u mnie na stake'u i jeżeli chodzi o drugi koszyk, jest on zbudowany i będę go sprzedawał wtedy, kiedy Jupiter będzie rósł. 9182 dokładnie mam zastejkowane, a drugi koszyk jest po to, żeby zarobić na samej cenie tokena, więc tak jak widzicie, nie gram all in i nie wyobrażam sobie dzisiaj sytuacji, żeby 100% kapitału zamknąć gdzieś w jakimkolwiek launchpadzie czy w tokenie giełdowym i nie zarobić na samej wartości tokena przy wzrostach. To jest u mnie fundament. Tutaj cała zabawa polega na tym, że mamy głosowania. Obecnie też trwa jedno głosowanie w zakładce Governance. Wybieramy projekty i jeżeli projekt wygra, no to przeznacza oczywiście tokeny na dropa i on jest dzielony na wszystkie osoby głosujące. W tym najnowszym głosowaniu głosowałem na The Bridge'a, więc tutaj wystawiam się na podwójny airdrop, bo działałem u nich na platformie, ale też właśnie głosowałem na nich na Jupiterze. To jest też moja bardzo duża pozycja, dlatego że tak jak wiecie, ja nie mam dużo tokenów DEX-ów, więc postawiłem po prostu na Jupitera i liczę, że jeżeli hossa pozwoli i Solana w tej hossie będzie duża, to to będzie ważny gracz i jestem gotowy na to, żeby ten drugi koszyk zacząć już powoli sobie realizować. Oczywiście sporo osób też działa w ekosystemie AGIX, Singularity DAO to jest projekt, gdzie również mamy launchpady, natomiast tu jest ich niedużo, no ale pokazuję, bo ja tak naprawdę tutaj działam. Poprzednio braliśmy tu Rejuve, Sofiverse, wyszło to całkiem nieźle, wyszło na plusie, na fajnym plusie. Teraz mamy Wisdomise, które bardzo średni listing, będziemy mieli jeszcze Twins Protocol, Sequoia jest już po sprzedaży i mamy jeden nowy projekt, teraz dopiero w ogóle go zobaczyłem, Lady G Yield, więc tak jak widzicie, ten ekosystem też się rozwija. No i tutaj trzeba mieć token SDAO właśnie w stakingu. I są też tutaj różne, różne poziomy, także jeżeli ktoś ma ochotę, można podziałać. Ja zostałem z tymi tokenami z poprzedniego cyklu, nie sprzedałem wszystkiego, więc teraz nadrabiam sobie to tymi launchpadami. Oczywiście miejsce, które bardzo dobrze znamy, jest to Sparta Dex. Jestem tutaj od początku. Pierwsze tokeny Sparta dostałem za dodawanie płynności, potem dostałem airdropa, kupiłem ich NFT-ki, część sprzedałem, część zostawiłem i tutaj, tak jak wiecie, będziemy mieli teraz Chain for Energy właśnie launchpada. To, co jest ważne, macie oczywiście ich tiery rozpisane, na przykład teraz na Xie, więc możecie sobie zerknąć, ale tutaj u mnie ta sama zasada. Większość Sparty została sprzedana, zostawiłem sobie na średni bardzo tier, nie najwyższy, nie najniższy i zostawiłem sobie kilka NFT-ków, żeby też dodatkowo mieć tutaj możliwość wejścia. Więc bardzo ważne to jest to, że każdy launchpad, launchpool, token giełdowy rozgrywam bardzo podobnie, i tak naprawdę nie kieruję się tutaj sentymentem, ale tym, żeby po prostu zarobić. Myślę, że Sparta wielu osobom dała niesamowite zyski, sam token niesamowicie urósł, pamiętacie, do $1.30. Mi niestety nie udało się w tej cenie sprzedać, sprzedawałem z tego co pamiętam 0,80. Ale i tak jestem zadowolony. Oczywiście możemy dzisiaj pójść w dyskusję, co się musi wydarzyć, żeby te tokeny wróciły do swoich wycen. Tak naprawdę nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Zobaczymy, jak będzie. Natomiast ja chcę jeszcze raz pokazać moją strategię, że ja sobie to dzielę i czasami jest tak, że jak mamy małą pozycję, to lepiej możemy wyjść na sprzedaży tokena niż na właśnie tutaj działaniu. Natomiast ja większość swoich tokenów Sparta dostałem za dodanie dość dużej płynności na samym początku. Dostałem dropa, tak jak mówię, działałem na NFT-kach, sporo NFT-ków z jakimś tam zyskiem sprzedałem, więc ja jestem tutaj mega zadowolony. No i dochodzimy, słuchajcie, do GameSwifta. Oczywiście GSPay to jest możliwość stakeowania tokenów G-Swift. Ja zastakowałem 10 tysięcy, a więc mam ten drugi poziom. Reszta tokenów została zrealizowana. W następny wtorek będziemy nagrywać kolejny materiał o GameSwifcie z panem Paragrafem, więc będzie pełna aktualizacja. Również jako kryptoekipa zgłosiliśmy kilka rzeczy, które chcielibyśmy, żeby pojawiły się na platformie GameSwifta po to, żeby wzmocnić użyteczność tokena. Zobaczymy, jak zostanie to odebrane również przez team. Natomiast warto tutaj podkreślić, że skarbiec GameSwifta się cały czas powiększa i mamy w skarbcu coraz więcej projektów. Chain for Energy między innymi, oczywiście Mephisto, to jest mobilka, na którą czekam, Outer Life, Jungle Art, i oczywiście to, co już zostało rozdystrybuowane, a więc dostaliśmy dropa Sparty i dostaliśmy naprawdę sowitego, bardzo dobrego dropa Star Heroes. Więc jest trochę tych dropów przed nami, ale tak jak widzicie, kolejne dropy są ogłaszane, a bardzo ciężko wrócić jest do tej wyceny, która była, przypominam, ATH na poziomie 0,81. Natomiast jeżeli popatrzycie na inne projekty gamingowe, wiele tych projektów ma gdzieś tam obecnie gaming poszedł trochę do tyłu i wiele tych projektów jest po prostu na minusie, dlatego ja też tutaj grałem na koszyki. Myślę, że możemy przejść do podsumowania. Uważam, że każdy powinien mieć swoje ulubione miejsca, gdzie robi launchpady, launchpoole. Uważam również, że tokeny giełdowe są mega opcją i mówię o tym od wielu, wielu lat, ale staram się Was uczyć przede wszystkim tego, żeby realizować swoje zyski. Wszystkie te pozycje tak naprawdę będą przeżywały, czy będą przeżywać dobry czas i pamiętajcie o tym, że wtedy, kiedy jest największy szum, wtedy, kiedy emocje są na najwyższym poziomie, to jest czas, żeby zrealizować swoje pozycje i jeszcze raz podkreślam to, co chciałbym, żebyście zapamiętali. Jestem przeciwny, żeby grać all in i mrozić 100% swoich pozycji. A dlaczego? Ano dlatego, że straciłem dziesiątki tysięcy dolarów właśnie przez to, że robiłem tak w poprzednim cyklu. Dlatego teraz z większości też pozycji mam te zyski paralizowane. Mam nadzieję, że było wartościowo. Chciałem Wam też pokazać, że Wychodzi sporo akcji. Myślę, że można zrobić taki film, gdzie dokładnie przejdziemy przez te wyliczenia, natomiast nie ma na to de facto czasu. Sami widzicie, jakie projekty się listują, bierzecie udział w tych akcjach. Nie każdy jest wszędzie, ale na ten moment ja uważam, że cały czas warto z tego korzystać, ale jeszcze raz podkreślam, nie mrozić 100% pozycji. Słuchajcie, widzimy się dopiero we wtorek, dlatego że lecimy teraz na event do Anglii. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, to jest zawsze miłe. Pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.